Co wspólnego ma popularny i nielubiany Klaus Schwab oraz jedno z najważniejszych archeologicznych odkryć w historii ludzkości? Większość pasjonatów historii z wypiekami na policzkach czeka na kolejne odkrycia związane z Göbekli Tepe, ale wygląda na to, że być może już nic nowego się nie dowiemy, a na pewno nie w najbliższym czasie. Wychodzi na to, że badania w tamtym miejscu są spowalniane, a być może nawet i całkowicie blokowane. Jeżeli jesteś pasjonatem starożytnych cywilizacji i ogólnie historii, to te dzisiejsze informacje, które usłyszysz, być może tobą wstrząsną, a może i nie. Najlepiej przekonaj się sam. Cześć! Witam Cię na kanale Ciekawostki i inne dziwy. Inspiracją do powstania dzisiejszego odcinka był epizod Jimmy'ego, czyli twórcy kanału Bright Insight, który wskazał kilka ciekawych właśnie rzeczy związanych z Göbekli Tepe i badaniami tam prowadzonymi. Jeżeli oglądałeś już jego epizod, to i tak zachęcam Cię do obejrzenia mojego odcinka, ponieważ przedstawię tutaj opinię pewnego archeologa, który się nie zgadza z tym Jimmym, a także nie byłbym sobą, gdybym nie dodał czegoś także i od siebie. Zapraszam do oglądania. Göbekli Tepe znajduje się w Turcji i datowane jest na około jedenaście tysięcy sześćset lat. Jest to bez wątpienia jedno z najstarszych megalitycznych miejsc na Ziemi, niemal siedem tysięcy lat starsze niż tajemnicze Stonehenge. Co więcej, to Göbekli Tepe jest pięćdziesiąt razy większe od Stonehenge i obejmuje obszar około dwudziestu dwóch akrów. Dla porównania jest to równowartość dziewięćdziesięciu boisk piłkarskich. Jeżeli jednak nie słyszałeś za wiele o tym miejscu, dlaczego jest ono aż tak wyjątkowe i z jakiego powodu dosłownie zmieniło historię ludzkości, to zachęcam Cię do sprawdzenia moich trzech odcinków w tym temacie. Linki do nich wstawię w opisie pod tym odcinkiem i w pierwszym komentarzu pod filmem. Zacznijmy od tego, że odkrycie Göbekli Tepe miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i przez te dwadzieścia dziewięć lat odkopano siedemdziesiąt dwa kamienne filary, a według szacunków dokonanych na podstawie skanów radarem penetrującym jest ich tam około dwieście sztuk. Te wszystkie filary znajdują się w sumie w dwudziestu okręgach, z czego tylko sześć z nich zostało w mniejszym bądź większym stopniu odkopane. Pamiętajmy też o tym, że ten nasyp jest ogromny i równie dobrze niżej pod ziemią być może są jeszcze inne okręgi, których nie dostrzegli jeszcze badacze na tych skanach. Ponieważ im głębiej coś się znajduje, tym trudniej to zauważyć. Wiele osób powtarza, że zaledwie pięć procent tego miejsca zostało odkopane i wstępnie zbadane. Jednak informacje te pochodzą z okolic dwa tysiące ósmego roku. Jimmy w swoim filmie podaje, że według fundacji
World Heritage Fund.
w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego to nie zmieniło się zbyt wiele w kwestii nowych odkryć i poszerzania tych badań. YouTuber ten odszukał jeszcze nowsze artykuły związane z Göbekli Tepe i z odkryciami archeologicznymi i tam dalej piszą, że do tej pory odkopano zaledwie pięć procent tego miejsca. Zapewne zastanawiacie się, czy te pięć procent, o których mówię, to faktycznie jest taka realistyczna liczba, czy tylko po prostu tak się już utarło i wszyscy, nawet akademicy, podają w kółko tę samą liczbę, pomimo że minęło już tyle lat od odnalezienia tego miejsca. Mowa o tym jest nawet w artykule z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w którym cytowana jest kobieta pracująca jako przewodniczka w Göbekli Tepe, więc teoretycznie powinna mieć aktualne i sprawdzone informacje.
Jeden z badaczy starożytnych cywilizacji, pan Hugh Newman, autor wielu książek i założyciel kanału na YouTubie Megalitomania U K, usłyszał, że archeolodzy planują pozostawić dalsze wykopaliska przyszłym pokoleniom. Teraz ponoć chcą się skupić na badaniu sąsiedniego Karahan Tepe, które oczywiście również jest ciekawym odkryciem archeologicznym. Wychodzi na to, że władze postanowiły po prostu zbijać pieniądze na turystyce, nie rozszerzając zbytnio obszaru badań w Göbekli Tepe. Jimmy w swoim filmie powiedział, że gdy dowiedział się właśnie o tym, to postanowił zbadać, kto zarządza i finansuje badania Göbekli Tepe oraz kto podejmuje kluczowe decyzje dotyczące tego miejsca. Doprowadziło go to do grupy Dogus, która jest jednym z największych konsorcjów prywatnego sektora w Turcji, mającym portfolio około dwustu pięćdziesięciu firm w siedmiu różnych branżach, w tym w turystyce. Jak się okazuje, w dwa tysiące szesnastym roku zawarto dwudziestoletnią umowę partnerską, która umożliwiła grupie Dogus nadzorowanie wykopalisk i zarządzanie turystyką w Göbekli Tepe. Inaczej mówiąc, tureckie Ministerstwo Kultury i Turystyki zatwierdziło tę grupę jako jedynego partnera, który można powiedzieć, że będzie zarządzać tym miejscem przez co najmniej kolejne dwadzieścia lat. Ci w zamian przekazali darowiznę w wysokości piętnastu milionów dolarów na kontynuowanie badań archeologicznych. Dlatego moim zdaniem od razu możemy wykluczyć opcję, że nie ma funduszy na zwiększenie grona archeologów prowadzących tam badania. Chociaż z drugiej strony nie zdziwiłbym się, gdyby ktoś te piętnaście milionów przytulił i teraz faktycznie trzeba oszczędzać na wszystkim i dlatego wmawiają, że lepiej będzie pozostawić Göbekli Tepe dla przyszłych pokoleń. Jak się okazuje, przewodniczącym i dyrektorem generalnym grupy Dogus jest turecki miliarder Ferit Sahenk. Jest on długoletnim członkiem Światowego Forum Ekonomicznego, którego założycielem jest niecieszący się dobrą renomą Klaus Schwab. Ta umowa partnerska dotycząca Göbekli Tepe została ogłoszona na dorocznym spotkaniu Światowego Forum Ekonomicznego w Davos w Szwajcarii. Postawili wtedy nawet taką lodową rzeźbę, która przedstawia Göbekli Tepe i którą teraz widzisz na swoim ekranie. Niezbyt wiele osób o tym słyszało, ponieważ miało to miejsce w dwa tysiące szesnastym roku i wtedy nie było jeszcze tak głośno o tej organizacji. Jeżeli jednak do tej pory nie słyszałeś o niej, to wpisz pod tym filmie w wyszukiwarce YouTube'a Klaus Schwab albo Forum Ekonomiczne Davos i pojawi ci się setka różnych ciekawych filmów poświęconych tym ludziom. No dobra, ale co oni mają wspólnego z archeologią i wykopaliskami w Göbekli Tepe? Kiedy ten Turek Ferit Sahenk wygłosił swoje przemówienie w dwa tysiące szesnastym roku na spotkaniu właśnie tego forum, aby ogłosić dwudziestoletnie partnerstwo, powiedział, i tutaj cytuję:
Umieściliśmy turecki skarb w sercu Światowego Forum Ekonomicznego, ponieważ chcę, aby cały świat o nim wiedział. Göbekli Tepe to wspólna wartość ludzkości, jest naszym punktem zerowym w czasie.
Słowa te odnoszą się do tego, że jest to najstarsza znana nam megalityczna struktura stworzona przez ludzi. Kontynuował swoje przemówienie mówiąc:
Teraz, gdy stoimy na progu czwartej rewolucji przemysłowej, w czasie wielkich, globalnych zmian, nadszedł czas na ponowną współpracę.
Pierwsze kroki w ramach tego dwudziestoletniego partnerstwa obejmowały ustanowienie infrastruktury turystycznej i konserwatorskiej, takiego jak na przykład wzniesienie dachu nad okręgami, który ma ponoć na celu uchronić to miejsce przed wpływem pogody.
Jednak jak widać na zdjęciach i na filmach, konstrukcja ochronna została tak wzniesiona, że belki wspierające dach dosłownie wbijają się w te starożytne ruiny. Do tego sama platforma zasłania niektóre części tego kompleksu, uniemożliwiając ich obserwację, a co najgorsze, to dosłownie uniemożliwia prowadzenie dalszych prac wykopaliskowych w tamtym obszarze. Zwróć również uwagę na chodnik, który otacza cały ten obszar. Przykrywa on miejsca, które wciąż zawierają zakopane ruiny, co wiemy przecież z wcześniejszych skanów radarowych penetrujących grunt. Do tego ten dach uniemożliwia jednoczesną obserwację filarów i nocnego nieba. A przecież pojawiły się i takie hipotezy, które łączą właśnie te symbole z mapą nieba. Mało tego, na zboczu zasadzono wiele drzew i zrobiono to stosunkowo niedawno, ponieważ na fotkach z dwa tysiące czwartego roku widać, że żadnych drzew tam jeszcze nie było. Nie mogę mieć oczywiście pewności, że pod tymi drzewami faktycznie są jakieś starożytne ruiny, ale wiemy przecież, że te kamienne okręgi, według archeologów oczywiście, zajmują powierzchnię równą dziewięćdziesięciu boiskom piłkarskim. A jak widać na zdjęciach, to te zadaszone obszary stanowią tylko mały procent tego obszaru. Dlatego myślę, że śmiało można założyć, że tam, gdzie zasadzono te drzewa, to pod ziemią znajdują się te inne megality. Do tego warto wspomnieć, że zbudowano tam łącznie dziewięćset metrów chodnika oraz drogę dojazdową. Oczywiście one również przebiegają przez ten archeologiczny obszar. Ktoś może powiedzieć, że to tylko takie szurskie domysły i takie pitolenie, ale żona zmarłego archeologa Klausa Schmidta, a więc prestiżowego niemieckiego profesora, który jako pierwszy rozpoczął wykopaliska w Göbekli Tepe i która sama była archeologiem, przeraziła się, gdy wróciła do Göbekli Tepe w dwa tysiące osiemnastym roku. Będąc tam na miejscu, widziała, jak używają tam ciężki sprzęt oraz wylewają asfaltowe drogi i betonowe chodniki. Powiedziała wtedy:
Nazywają to drogą, a ja nazywam to zniszczeniem.
jak widać, nie jest to tylko takie szurskie gadanie. Dodała jeszcze, że nie jest w stanie wyrazić słowami rozmiaru zniszczeń, które widziała tamtego ranka.
Mój smutek jest trudny do wyrażenia. Za każdym razem, gdy tam jestem, widzę kolejne zniszczenia.
Mało tego, opublikowała nawet na Instagramie zdjęcia, które sama zrobiła. Część ludzi, która zobaczyła te zdjęcia, oburzyła się takim postępowaniem z tym tak istotnym dla ludzkiej historii miejscem. To z kolei skłoniło Ministerstwo Kultury i Turystyki do wydania oświadczenia, w którym poinformowali, że
Użyto tam jedynie sprzętu budowlanego.
i zaprzeczali, że użyto tam betonu lub asfaltu. Nie wiem, jak można tak kłamać, wiedząc, że przecież każdy, kto ma oczy, widzi, że wylali tam tony betonu. Dodali jeszcze, że oskarżenia pani Schmidt były bezpodstawne. Oczywiście zaprzeczyli, że jakiekolwiek historyczne dobra zostały uszkodzone, no ale przecież te ich słowa są tak wiarygodne, jak te, według których nie użyto tam betonu. Aby przeprowadzić tam dalsze badania, będzie trzeba rozkopać wszystkie te drogi, kamienie, asfalt, betonowe chodniki, a także oczywiście usunąć dach.
Wszystko to potwierdza, że przez najbliższe lata, a powiedziałbym nawet i dziesięciolecia, nie planują tam prowadzić większych badań archeologicznych i poszerzać obszaru wykopalisk. Nie oznacza to oczywiście, że badania zostały tam całkowicie przerwane, ponieważ okręgi, które zostały odkopane, to są wciąż badane. Jednak jeżeli chodzi o te okręgi, które są wciąż zakopane pod ziemią, to można zapomnieć o ich odkopaniu i zbadaniu tych kolejnych filarów. Myślę, że większość z Was wie, co za uszami ma Klaus Schwab i jak ci ludzie chcą zmienić nasz świat. Ale dlaczego mieszają się także i w archeologię? Czy uważasz, że możliwe jest, że obawiają się oni tego, że odkryją tam coś jeszcze przełomowego, co wymusiłoby zmianę w szkolnych podręcznikach? Ludzie ci dysponują miliardami dolarów, więc chęć zarobku nie może być wytłumaczeniem. To znaczy, nie jest wytłumaczeniem tego, co robią ci bogaci ludzie, bo to, że przedstawiciele tego tureckiego ministerstwa zrobili to dla pieniędzy, to jest to raczej oczywiste. Po opublikowaniu tego filmu na YouTubie przez Jimmy'ego pojawiło się kilka odpowiedzi archeologów, którzy nie zgadzają się z wnioskami tego amerykańskiego pasjonata starożytnych cywilizacji. Niektóre ich uwagi są trafne, a inne mniej. Teraz przyjrzymy się, co do powiedzenia miał archeolog Rupert Soskin. Tłumaczy on, dlaczego przez te kilkanaście lat wciąż zbadaliśmy tylko pięć procent tego obszaru. Wskazuje on na to, że Göbekli Tepe to duży, wysoki nasyp i gdyby była to jednak płaska powierzchnia, gdzie archeolodzy wykopaliby dziurę, na przykład o głębokości jednego metra, to prace szybko by postępowały i przesuwaliby się wtedy dalej i dalej, no i wtedy procent zbadanego obszaru szybko by się zwiększał. W przypadku Göbekli Tepe wygląda to inaczej. Wyobraź sobie, że wybieramy mały obszar do badania, załóżmy, że o wymiarach pięć na pięć metrów. W przypadku płaskiej powierzchni to oczywiście byłoby tu o wiele mniej pracy. A tutaj badacze co sezon siedzą w tym samym miejscu, tylko że kopią coraz głębiej i głębiej, ponieważ jest to duże wzgórze. Mijają kolejne lata, a oni wciąż nie dotarli przecież do dna, dlatego nie zmieniają miejsca badania na nowe i wciąż kontynuują pracę tam, gdzie grzebią już od kilku lat, a nawet od kilkunastu lat. Dlatego z jego punktu widzenia to nie ma najmniejszego sensu zaczynać jakiegoś nowego wykopu, gdy nie dotarli jeszcze do dna tego pierwszego. Na końcu każdego sezonu wykopaliskowego zespół spędza dużo czasu na spisywaniu swoich wyników, upewniając się, że katalogowanie jest zrobione poprawnie. Jest wiele powodów, dla których te rzeczy są robione aż tak dokładnie, a przecież to wszystko zajmuje wiele czasu. Archeolog dodaje, że jeśli sprowadzilibyśmy nawet i dziesięć tysięcy wolontariuszy do Göbekli Tepe, to może moglibyśmy odkryć całe miejsce w krótkim czasie, ale wtedy wskoczyłby kolejny problem z katalogowaniem tych wszystkich znalezisk. W takiej sytuacji należałoby sprowadzić kolejne tysiące wolontariuszy, którzy zajęliby się katalogowaniem. Pomijam już tutaj fakt, że taka ogromna ilość ludzi na obszarze archeologicznym mogłaby dokonać wielu zniszczeń. Według mnie człowiek ten ma trochę racji, ale niepotrzebnie popada w skrajności. Nikt przecież nie oczekuje od nich, że wyślemy tam dziesięć tysięcy niedoświadczonych ludzi, takich zwykłych pasjonatów historii z łopatami. Moim zdaniem mogliby oni chociaż podwoić bądź potroić ilość archeologów, którzy grzebią tam w ziemi. Dzięki temu te nowe zespoły mogłyby się zająć jakimś jeszcze nieodkopanym obszarem. Dostali przecież piętnaście milionów dolarów na te badania, ale kasa pewnie się rozpłynęła.
Archeolog ten porusza jeszcze temat zasadzenia drzew na wzgórzach, który dla mnie był czymś dziwnym. Jeżeli jednak faktycznie jest tak, jak on mówi, to wiele by to tłumaczyło. Według niego nie ma tutaj żadnego spisku i utajania badań. Te wszystkie drzewa, które widzieliśmy na zdjęciach, to w rzeczywistości są drzewa oliwne, które były ogromnym problemem dla archeologów i nie były sadzone po to, aby utrudniać wykopaliska. Dodaje on, że kiedy odkryto Göbekli Tepe, to ten cały obszar to były prywatne gospodarstwa rolne, praktycznie bezwartościowe. Kiedy dla wszystkich stało się jasne, że jest to ważne odkrycie archeologiczne, to władze chciały przejąć ziemię, aby kontynuować wykopaliska. Wtedy rolnicy zaczęli sadzić drzewa oliwne, aby zwiększyć wartość ziemi z tysiąca do dwudziestu tysięcy dolarów za akr. Dlatego stwierdza, że drzewa te nie mają nic wspólnego z ukrywaniem czegoś i jest to po prostu efekt tego, że miejscowa ludność próbowała zarobić jak najwięcej na swojej ziemi. Archeolodzy uważają, że z teoretykami spiskowymi problem polega na tym, że widzą ogromne międzynarodowe korporacje jako część nowego porządku światowego, próbującego ukryć prawdę. A tutaj według niego chodzi po prostu o kasę i chęć zarobku. Mówi on jeszcze, że ci bogaci ludzie nie dbają o szczegóły i po prostu jeśli finansują wykopaliska, to chcą zobaczyć zwrot z inwestycji. Są świadomi tego, że miejsca takie jak Göbekli Tepe będą coraz bardziej dochodowe jako atrakcja turystyczna. Uważa on, że oni wręcz chcieliby, aby archeolodzy odkryli coś spektakularnego, co przyniosłoby miliony dolarów z turystyki. Archeolog ten nie zgadza się także i z tym pomysłem, że tacy ludzie u władzy mają powód, aby ukrywać przeszłość i dodaje, że nie ma żadnej korzyści z ukrywania prawdy o przeszłości ludzkości. Mówi, że pisząc książkę o archeologii można sprzedać na przykład kilka tysięcy jej kopii, ale jeśli napisze się książkę mówiącą, że coś się ukrywa, to sprzeda się jej miliony kopii. Jak dla mnie, to gada on dosyć sensownie, ale jest to po prostu punkt widzenia osoby, która słyszała co nieco o teoriach spiskowych, ale nie zdaje sobie sprawy, ile takich niby teorii okazało się być prawdą. Tym bardziej teraz, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdzie już ogrom różnych wyśmiewanych teorii spiskowców okazało się być prawdą. Archeolog ten porusza także temat pozostawienia dalszych wykopalisk dla kolejnych pokoleń, z czym częściowo się zgadzam. Znaleziony na przykład kilkadziesiąt lat temu kawałek rozbitego garnka był tylko zwykłym kawałkiem rozbitego naczynia. Teraz w dwudziestym pierwszym wieku możemy zbadać i dowiedzieć się, że trzymano w nim na przykład mleko, a nawet, że było to mleko owcze, kozie czy krowie. Takie dodatkowe informacje dają nam o wiele więcej informacji o tym, jak żyli nasi przodkowie. W dzisiejszych czasach możemy na przykład także zbadać, że złoto znalezione w Niemczech pochodziło z Kornwalii, a osoba w grobie z epoki brązu znajdującym się w Danii dorastała w Hiszpanii. Ten youtuber Jimmy mówił, że nieprowadzenie dalszych badań w Göbekli Tepe to jest zbrodnia przeciwko ludzkości i rozumiem ten tok myślenia. Ja sam również chciałbym, żeby wykopali tam wszystkie filary i umożliwili ich zbadanie oraz interpretację tych reliefów. Musimy jednak pamiętać o tym, że za dziesięć lub dwadzieścia lat fizyka, chemia i inne dziedziny nauki rozwiną się na tyle, że to, co teraz wydaje się nam niemożliwe, to za te kilkadziesiąt lat będzie czymś normalnym. I tak jak kiedyś badacze nie byli w stanie stwierdzić, co ci starożytni ludzie przechowywali na przykład w tym wspomnianym wcześniej garnku, tak teraz jest to już możliwe, a za kolejne kilkadziesiąt lat mogą pojawić się nowe opcje i nowe możliwości.
Pozostawienie części obszaru Göbekli Tepe nienaruszonego pozwala takim przyszłym pokoleniom na zastosowanie metod badawczych, które dziś są nam nieznane. Ale przecież nic by się nie stało, gdyby jednak poszerzono nieco obszar badań i przekopano na przykład dwadzieścia procent Göbekli Tepe, a nie zaledwie pięć procent. W takiej sytuacji te przyszłe pokolenia archeologów wciąż miałyby naprawdę bardzo duży obszar nienaruszony i czekający na zbadanie. Gdy ten odcinek miałem już wstępnie przygotowany, to natrafiłem na takiego shorta, gdzie widzimy, że prace w Göbekli Tepe trwają i rozpoczęły się na północ od okręgu B. Wracając jeszcze do tego archeologa, to boli go to, że archeolodzy i badacze ciężko pracują, aby jak najszybciej dostarczyć informacji publiczności i oskarżanie ich o ukrywanie informacji jest niedorzeczne i nieuczciwe. Wydaje mi się, że tutaj ponownie przemawia przez niego takie niezrozumienie teorii spiskowych, ponieważ ja sam czasami wrzucam wszystkich archeologów do jednego wora, ale zazwyczaj taka krytyka z mojej strony to takie uogólnianie, ponieważ nie mam nic przeciwko pracy jednostkom. Po prostu nie podoba mi się ich wiara w dogmaty i skupianie się na jakimś drobnym kawałku historii bez szerszego spojrzenia. A następnie na podstawie tego wyciąganie jakichś naprawdę szerokich wniosków. Odkopanie kolejnych filarów Göbekli Tepe mogłoby rzucić nowe światło na to miejsce i pomóc odpowiedzieć na pytanie, co konkretnie oznaczały podobizny tych wszystkich zwierząt na tych kamiennych filarach. Jest wiele różnych hipotez z tym tematem związanych, ale według mnie jedną z najciekawszych jest ta dotycząca ekosystemów i kalendarza lub ewentualnie takich drogowskazów. Więcej na ten temat mówię w tym odcinku, który się teraz tutaj wyświetlił. Jeżeli go jeszcze nie widziałeś, to kliknij proszę właśnie w tę miniaturkę, aby się tam przenieść i zobaczyć ten właśnie odcinek. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym epizodzie. Cześć, hej!